I dlaczego w ogóle ta cała taka y, anegdota? Więc jeśli będzie pan miał ochotę w trakcie programu wywrócić stolik, to ja panu tutaj go zostawię i będzie,
To może pan
Jasne, będę miał gdzie oprzeć kawę, dziękuję.
będzie, będzie można wywrócić stolik. No ale ja nie sądziłem, że pan się dosiądzie do tego stolika i go nie wywróci, tylko że jednak pan wywróci.
Na razie go po prostu wykorzystuję.
Czyli Krzysztof Bosak na razie nie wywraca, <laughs> nie
przysiadł się do stolika,
Bo panie
wywraca stolika.
przysiadł do stolika, przysiadł do stolika.
redaktorze, to, to nie ten sto, stolik. Pan, pan przyniósł stołeczek. Natomiast my mamy zamiar wywrócić stolik, przy którym siedzą PiS, Platforma, Lewica, P S L, partie, które dobrze się dogadują, mimo że w mediach się różnią.
Okej.
Dobrze się dogadują w T V P, gdzie nie przeszkadza tak zwanej totalnej opozycji, że jesteśmy jedyną partią, której w ogóle tam nie ma. Bardzo się dobrze czują. Dobrze się czują w Parlamencie Europejskim, gdzie grają do jednej bramki w sprawach unijnych, wspólnie popierając federalizację Unii Europejskiej, Fit for pięćdziesiąt pięć, politykę szkodliwą klimatyczno-energetyczną, Europejski Zielony Ład, który będzie niszczył polskie rolnictwo i wiele, dyrektywę budynkową, którą ukrywają przed społeczeństwem.
No ale to, ale to pan ma pretensje do opozycji, że pana nie zapraszają do T V P?
Dobrze się dogadują w prezydium Sejmu, gdzie próbowali łamać regulamin Sejmu i my jako jedyni zaprotestowaliśmy, żeby zmieniać regulamin zgodnie z
No tak, no to...